Środek tygodnia, Małgorzata Małkowska, witam i zapraszam. Dziś moim i Państwa gościem jest Walery Czarnecki, starosta lubański. Porozmawiamy m.in. o kończącej się powoli kadencji, o sytuacji szpitala powiatowego i o odbudowie powiatu po powodziach. Zapytam też w imieniu mieszkańców, czy we Włosieniu jest bezpiecznie. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Może zacznijmy od podsumowania budżetu za rok 2013. Jest już po sprawozdaniach, jak się przedstawia ten budżet.
No, budżet został wykonany bardzo dobrze. Trzeba przyznać, że te kroki, które podjęliśmy w trakcie ubiegłego roku budżetowego, wspomnę tutaj o emisji obligacji, która była związana z konsolidacją zadłużenia, dały pozytywne efekty, jeżeli chodzi o indywidualny wskaźnik zadłużenia naszego powiatu. Wiele samorządów ma z tym kłopoty. Musi realizować programy naprawcze, które narzucają regionalne izby obrachunkowe. My mamy tutaj dość komfortową sytuację. Konsolidacja nam dała bardzo pozytywny efekt, chociażby na obsłudze zadłużenia udało nam się zarobić, może nie zarobić, ale udało nam się nie wydać ponad 0,5 miliona złotych. Ponadto warunki, które uzyskaliśmy, że tak powiem, przy konsolidacji i przy emisji obligacji są o wiele, wiele korzystniejsze niż te, które były oferowane w ramach tych kredytów, które były zaciągane w latach ubiegłych. Oczywiście ma to związek również z sytuacją gospodarczą, z niższą inflacją i tak dalej, ale warto to było zrobić, bo dało to pozytywny efekt dla budżetu, a też uwolniło środki, które mogliśmy przeznaczać na cele inwestycyjne, a rok poprzedni był rokiem inwestycji dla powiatu lubańskiego. A można powiedzieć tak, wydaliśmy prawie 200 zł na głowę każdego mieszkańca, licząc niemowlaki, osoby starsze, dojrzałe, dzieci w szkole, a
Co za te 200 zł dostali ci mieszkańcy?
więc o tym za chwilę, bo rok inwestycyjny dlaczego? Ponad 9 milionów złotych przeznaczone na inwestycje przy budżecie, który po stronie wydatkowej końcowo zamknął się kwotą 59 milionów 673 tysięcy, a więc widać, że ponad 16% to były w tym momencie wydatki inwestycyjne. Na co? Może jeszcze troszeczkę o budżecie. A planowany budżet Po stronie dochodowej to było 54 miliony złotych, 213 tysięcy. Po stronie wydatkowej to było 51 milionów, a 231 tysięcy. Jak więc widać, budżet był niezrównoważony, był budżetem nadwyżkowym.
Czyli jest nadwyżka.
Był budżetem nadwyżkowym, natomiast te kroki, które żeśmy podjęli w związku z konsolidacją, w związku z inwestycjami, które trzeba było przeprowadzić, dały efekt taki, że zakończono budżet po stronie dochodowej kwotą 58 milionów 685 tysięcy złotych, po stronie wydatkowej to było 61 milionów 534 tysiące, a więc widać, że tutaj mamy budżet niezrównoważony, tak planowaliśmy. Kwota niezrównoważenia, czyli deficytu, który byłby pokryty zarówno z emisji obligacji, jak i z środków wolnych z lat ubiegłych, to była prawie kwota 2 miliony 900 tysięcy. Ale budżet zakończyliśmy o wiele lepiej, a deficyt został zmniejszony do kwoty 454 tysięcy, a więc bardzo, bardzo, że tak powiem, dobry wynik. A jak już wspomniałem, wydatki majątkowe to było ponad 9 milionów złotych. Na co to poszło? A więc prawie ponad 6 milionów 288 tysięcy wydaliśmy na inwestycje drogowe. Przypomnę, że tych inwestycji było bardzo dużo, a były to inwestycje przede wszystkim związane z usuwaniem skutków powodzi, ale nie tylko. A może przypomnę tak te najważniejsze. Dwa mosty w Mściszowie, to jest kwota ponad miliona złotych, główny trakt przez Olszynę, a ulica Wolności to kwota ponad 3 milionów 100 tysięcy złotych. Droga przez Krzewie Małe to jest 629 tysięcy złotych, Miłoszów 747, most w Olszynie przy ulicy Marchlewskiego wraz z całym ciągiem ulicy to jest 699 tysięcy złotych. Dało to w efekcie ponad 6 milionów złotych. Ponadto dwie bardzo duże inwestycje to jest remont budynku po byłym zespole szkół ponadgimnazjalnych we Włosieniu na kwotę ponad 1 747 000 złotych, no i przystosowanie budynku na przejściu granicznym, budynku, który przejęliśmy po Straży Granicznej na kwotę ponad miliona złotych. W budynku w Czerniawie mamy nową placówkę, to jest zespół placówek opiekuńczo-wychowawczych. Jakże ta placówka była nam potrzebna, 28 wychowanków, którzy znajdą tam swoje miejsca, właściwie już znaleźli, bo jesteśmy po zasiedleniu tej placówki.
Ci wychowankowie do tej pory w jakich placówkach się znajdowali?
Znajdowali się na terenie całej Polski, a więc nie mieliśmy takiej placówki na terenie powiatu, więc musieliśmy na mocy porozumień z innymi jednostkami samorządu terytorialnego własne dzieci, które orzeczeniem sądu były umieszczane w takich placówkach, no niestety posyłać dość daleko. W tej chwili te dzieci znajdą miejsce na naszym terenie.
Czyli miały utrudniony kontakt z rodziną.
Z rodzicami biologicznymi, a więc to na pewno w tym momencie ulegnie poprawie. A dzięki temu liczymy na to, że metody, które będą prowadzone w tych placówkach, w tej placówce, przepraszam, dadzą pozytywny efekt. Być może uda się te rodziny ponownie scalić, jako że to przecież tak nie musi być do końca, do pełnoletności.
W tym roku w powiecie lubańskim powstały dwie nowe placówki. Oprócz tego zespołu placówki opiekuńczo-wychowawczej w Czerniawie Świeradów-Zdrój jest jeszcze Młodzieżowy Ośrodek Wychowawczy we Włosieniu.
Tak, to prawda. Rozszerzyliśmy działalność już istniejącej naszej placówki, czyli zespołu szkół, zespołu placówek resocjalizacyjnych w Smolniku, bo tak jest prawidłowa nazwa, o dodatkową siedzibę we Włosieniu. To bardzo ważne jest to, że ten budynek służył celom oświatowym, ale po podjęciu decyzji o likwidacji zespołu szkół ponadgimnazjalnych, no, były zagrożenia, że może w tym momencie ten budynek już nie będzie, że tak powiem, służył tym celom, ale działania zarządu, jak i Rady Powiatu spowodowały, że ten budynek dalej służy celom edukacyjnym, a w tym budynku już jest umieszczonych 36 wychowanków. Te działania zarówno z zespołem placówek opiekuńczo-wychowawczych, jak i właśnie rozszerzeniem działalności zespołu placówek resocjalizacyjnych w Smolniku dały pozytywny efekt. Przede wszystkim zostały utworzone dodatkowe miejsca pracy, to jest bardzo, bardzo istotne. Dały możliwość racjonalnego zagospodarowania budynków. No i mam nadzieję, że dadzą pozytywny efekt dla wychowanków tam umieszczonych, bo to przecież o to chodzi. Nie o budynki, nie do końca o kadrę, ale no, o cel funkcjonowania tych placówek, czyli pomoc młodzieży, jak i dzieciom.
No wiadomo, pomoc cel szczytny, ale z drugiej strony pojawiają się takie wypowiedzi pełne obaw mieszkańców Włosienia. Prosto, ludzie mówią, że to jest jakaś forma poprawczaka i boją się. Czy pan te obawy może rozwiać?
Oczywiście powiem tak, zakład poprawczy to jest zakład zamknięty. Oczywiście, a tam trafiają młodzi ludzie, którzy nie są jeszcze pełnoletni, ale już odpowiadają za czyny karne. A w przypadku naszej placówki jest to placówka, która zapewnia opiekę całodobową, natomiast na pewno nie jest to zakład poprawczy. Trafiają tam oczywiście młodzi ludzie, którzy mają jakieś problemy z prawem, natomiast nie są to w żaden sposób przestępcy.
Placówka funkcjonuje w Smolniku bodajże już 30 lat i jakoś te obawy tam nie funkcjonują. Podejrzewam, że to jest akcja taka bodajże paru radnych z gminy Platerówka, nie mieszkańców, i ma to raczej charakter, że tak powiem, propagandowo-wyborczy.
Może ludzie boją się nowego.
Wszak zbliżają się wybory, więc trzeba coś zrobić. Skoro nie potrafimy uporządkować u siebie pewnych rzeczy, to lepiej znaleźć w tym momencie i wskazać, że oto będzie problem i tak dalej, i tak dalej.
Czyli nie ma się czego obawiać, kadra jest wykwalifikowana, ogarnia wszystko.
Taka jest prawda, bo nie można innych osób zatrudniać w takiej placówce. Podkreślę jeszcze raz, naprawdę dzięki temu udało się zrealizować po pierwsze cele społeczne, po drugie zadania własne powiatu, po trzecie utrzymać i stworzyć dodatkowe miejsca pracy, po czwarte zagospodarować substancje, czyli budynki, które mogłyby w ten czy inny sposób ulec degradacji. Ale jeszcze może wrócimy tak na króciutko na podsumowanie, że tak powiem, poprzedniego roku. No były też i trudne momenty. Musieliśmy dopłacić do oświaty ponad subwencję oświatową ponad 2,5 miliona złotych, więc wiadomo, jak trudno jest znaleźć te środki. A bardzo pozytywne dla powiatu jest to, że bezrobocie spadło 2%. Przyczyniliśmy się do tego również działaniami. Przypomnę, Bizneswoman 30 dodatkowych miejsc pracy i w tych dwóch placówkach też powstało ponad drugie tyle miejsc pracy, a więc to, że bezrobocie spada, to też i jest efekt naszych działań, przemyślanych działań, które poczyniliśmy w tamtym roku.
W tym roku kolejne kroki, bo 2% to zawsze spadek, ale to dosyć niewiele.
Mam nadzieję, że ta sytuacja gospodarcza, czyli powiedzmy sobie wychodzenie z kryzysu się utrzyma. No jest szereg symptomów, chociażby piątek za moment w tym tygodniu będzie otwarcie nowego zakładu pracy na terenie Olszyny, a powstanie dodatkowo 50 miejsc pracy, docelowo 100 miejsc pracy. Pojawiają się pozytywne przesłanki czy jaskółki też na terenie strefy ekonomicznej w Lubaniu, więc sądzę, że ta tendencja się utrzyma i że zejdziemy poniżej tych 20% i będziemy tutaj te procesy w miarę naszych możliwości wspomagać.
W szpitalu powiatowym w Lubaniu musi powstać nowy blok operacyjny. Według obowiązujących przepisów emitujecie obligacje, które właśnie mają wspomóc spółkę 2 milionami.
No i tak oto w ten sposób przeszliśmy do budżetu obecnie wykonywanego w tym roku, a może pokrótce tak.
To wystarczy? Mhm.
W tym budżecie na chwilę obecną mamy środki inwestycyjne na poziomie 7,5 miliona złotych, z czego 5,5 miliona to są drogi, a 2 miliony jest przeznaczone właśnie dla podniesienia kapitału zakładowego naszej spółki. A chcemy, aby w tym roku powstał stan surowy bloku operacyjnego. W ten sposób chcemy rzeczywiście wspomóc spółkę. Mam nadzieję, że w 2015, a właściwie nie nadzieję, tylko pewność, uda się zakończyć całe przedsięwzięcie i powstanie nowy blok operacyjny, który będzie budynkiem dostawionym niejako do szpitala, jednokondygnacyjnym. Na pierwszej kondygnacji będzie znajdowały się 4 sale operacyjne wraz z drogami, wraz z pomieszczeniami na przygotowanie pacjentów, jak i zespołów operacyjnych. Na dole będzie znajdować się centralna sterylizatornia szpitala, też niezbędne do wykonania w tym momencie przedsięwzięcie inwestycyjne.
Czyli warunki wciąż lepsze w szpitalu powiatowym.
Mam nadzieję, że te przedsięwzięcia się powiodą. Zresztą staramy się, jak widać, bardzo usilnie, aby to zrobić. Rzeczywiście wyemitowaliśmy, czy mamy zamiar wyemitować, bo w tej chwili przygotowujemy się do tej operacji, obligacje na poziomie 3 milionów złotych, 2 miliony właśnie na podniesienie kapitału zakładowego dla spółki, celowe 2 miliony, bo to ma być blok operacyjny i inne przedsięwzięcia inwestycyjne, milion złotych na dalszą budowę drogi w Siekierczynie, to będzie prawie 1,5 kilometra nowej drogi. Jeżeli chodzi o zadania inwestycyjne, już tak uszczegółowiając, no to wracamy do Stankowic. Stankowice najbardziej ucierpiały w tamtym roku, a to będą 3 mosty i cała droga przez wieś. I rozpoczynamy odbudowę czy poprawę drogi między Bolesławcem a Lubaniem. Przypomnę, że w tamtym roku 2 mosty w Ciszowie. Wracamy w tej chwili do nawierzchni odwodnienia zjazdów na tym etapie.
Nad powiatem cały czas wisi widmo powodzi, które w ubiegłych latach nawiedziły tereny. I kilka dni temu odwiedził powiat wiceminister administracji i cyfryzacji Stanisław Uskowski, który oglądał te miejsca tych katastrof. W rozmowie z nami potwierdził, że rzeczywiście straty są ogromne. Pieniądze, które są stracone właściwie też są ogromne, bo jest to w ostatnich 4 latach 250 milionów złotych prawie, a pieniędzy jest wciąż mało na odbudowę. Ile teraz minister obiecał?
Przypomnę, że transza dla powiatu którą żeśmy otrzymali w lutym, to było tylko 3 750 000 złotych. Przy tym ogromie strat, to są straty sumowane w majątku gmin i powiatu od 2010 roku, wszystkich gmin i powiatu. To jest kwota 244 milionów złotych, a więc straty są ogromne. Jak się porówna te 3 miliony do 200 milionów, to rzeczywiście nie jest to kropla w morzu potrzeb. Na pewno zainteresowałem pana ministra tym, że no, trzeba odbudowywać cieki wodne, a więc rowy, które należą do Skarbu Państwa. Pan wojewoda wnioskował o kwotę 4 200 000 złotych z rezerwy. Po rozmowach Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji obiecało 2 miliony. Za te pieniądze zrobi się rzeczywiście parę kilometrów tych rowów, przede wszystkim przez wieś Biedrzychowice, kawałek rowu dodatkowego, który jest dopływem do Olszówki. Natomiast tak naprawdę powinniśmy się zastanowić nad tym, ja o tym już od poprzedniego roku mówię i staram się nagłaśniać ten problem, no wypełnieniem przede wszystkim dyrektywy europejskiej i zabezpieczeniem naszych mieszkańców przed powodziami poprzez budowę czy to suchych, czy też nie do końca napełnionych zbiorników na ciekach wodnych, które pozwolą ująć tą wodę, zatrzymać ją.
No właśnie.
Oczywiście nie ma rozwiązania takiego, które by w 100% zabezpieczało, bo tak nie ma. To był kataklizm.
Ale chodzi o budowę zabezpieczeń, a nie topienie kolejnych pieniędzy co roku, prawda?
To znaczy jedno i drugie jest konieczne. Musimy wiedzieć, że jedno i drugie jest konieczne, bo odbudowa po zniszczeniach no jest konieczna, bo ludzie muszą żyć, ludzie muszą się przemieszczać, ludzie muszą funkcjonować na tym terenie. To nie jest tak, że nie odbudujemy, a będziemy budować zbiorniki. Lub pomysł na zasadzie, no to wysiedlimy. No to gdzie wysiedlimy? No koszta, że tak powiem, przeniesienia miejscowości Olszyna czy miejscowości Leśna, to są gigantyczne, że tak powiem, środki, więc na pewno nie o to chodzi.
Ale okazuje się, że
Chodzi o to, żeby w miarę zabezpieczyć ten teren właśnie przed tymi gwałtownymi zjawiskami, z którymi mieliśmy do czynienia przez lata 2010-2014, chociażby poprzez budowę.
2016 rok jest dopiero tym rokiem, w którym będą myśleć o tym.
Pan minister wyraził taką opinię, że no, podjęcie tych działań będzie możliwe koło roku 2016, bo wtedy pojawią się środki. Oczywiście proszę pamiętać, że na tą chwilę nie istnieją jeszcze projekty techniczne tych zbiorników, ani nawet lokalizacja, ani nawet miejsca. Mamy jakąś tam wyobraźnię na ten temat, natomiast to trzeba przeoblec w konkretne dokumenty techniczne, uzyskać pozwolenia na budowę, pozwolenia wodnoprawne, ocenić ten stan, a więc te lata do 2016 roku powinny być poświęcone na przygotowanie się do tych inwestycji, Gdyż no, dyrektywa europejska wymusza w tej chwili patrzenie nie jednostkowo, tylko patrzenie na dorzecze. Kwisa jest dopływem Bobru, a Bóbr jest dopływem Odry. No więc musimy patrzeć na te rzeczy w sposób bardziej uporządkowany i globalny, nie na zasadzie no, tylko węzeł wodny we Wrocławiu albo zbiornik w Raciborzu i to nam przyniesie ulgę. Tak, no może Wrocławiowi przyniesie ulgę, natomiast ta cała reszta na
Nie Olszynie.
południu, no jednak musi być objęta również takim programem, więc sądzę, że teraz jest czas na takie właśnie przygotowania się do tych środków, które pojawią się w 2016 roku.
To czyli mieszkańcom wypada do 2016 się modlić i oby to były modlitwy skuteczne.
Niekoniecznie, niekoniecznie, bo jak mówię, podejmujemy te działania, które powinny w miarę zabezpieczyć zarówno gminy, jak i powiat, które powinny zabezpieczyć. Oczywiście musimy mieć świadomość, że nie ma stuprocentowych zabezpieczeń wobec takich kataklizmów. No jeżeli w ciągu 3 godzin spada na metr kwadratowy 200 litrów wody, to proszę sobie włączyć wyobraźnię i zobaczyć dwie duże wanny napełnione w pełni wodą, które się mieszczą na jednym metrze kwadratowym. Wanna nie ma metra długości, jest trochę dłuższa.
Już tak krótko, bo już nam się czas kończy. To jest ostatni rok tej kadencji, czyli tak naprawdę finalizowanie wielu zadań. Krótko, jakie zadanie będzie tym sztandarowym tej kadencji?
Przede wszystkim jeszcze chyba nie przyszedł czas na podsumowanie. Jesteśmy w trakcie realizacji ostatniego roku budżetowego tej kadencji. A gdzieś po połowie roku, może w trzecim kwartale, na pewno przyjdzie próba na podsumowanie całości, co się wydarzyło, że tak powiem, w poszczególnych latach. Na pewno 2011 rok to jest to, co się udało nam osiągnąć, a więc ucywilizowanie zadłużenia po SPZOZ-ie, dotacja 18-milionowa od budżetu państwa na spłatę zobowiązań publiczno-prawnych. Ale proszę pamiętać, że przez te dwie kadencje, a właściwie trzy kadencje, powiat dokonał olbrzymiego wysiłku finansowego, aby spłacić zadłużenie.
To był chyba taki największy oddech, prawda?
Tak, to rzeczywiście coś, co można by było powiedzieć, że jest takim najważniejszym wydarzeniem w kadencji, ale też i proszę pamiętać, że poczyniliśmy olbrzymie działania inwestycyjne na drogach powiatu lubańskiego. Tylko w przeciągu tych ostatnich 3 lat wyremontowaliśmy Przebudowaliśmy ponad 75 km dróg. Kiedy my swoich dróg mamy 169. No więc widać, że trzeba wracać, bo to nie jest tak, że to się nie zużywa.
To już niewiele zostało.
A więc na takie podsumowanie i rozliczenie na pewno przyjdzie czas, mówię po 3 kwartałach po realizacji. Tak jak powiedziałem, w tej chwili nasze zamierzenia inwestycyjne to jest prawie 7,5 miliona złotych, ponad 7,5 miliona złotych. Mam nadzieję, że do tego trzeciego kwartału będą to kwoty większe. Mam nadzieję, że zbliżymy się do kwoty 10 milionów czy ponad 10 milionów złotych. Koniec tamtej kadencji to kwota zadłużenia powiatu na poziomie 23 milionów 500 tysięcy złotych. A planowana kwota zadłużenia na koniec tej kadencji to jest 19,5 miliona złotych. Więc nie zadłużamy się, a wręcz spłacamy zobowiązania. Natomiast te zadłużenia, które powstały dodatkowe, są to przede wszystkim środki inwestycyjne, a więc nie przejadane, tylko inwestowane, a to jest bardzo, bardzo ważne dla poprawienia konkurencyjności naszego obszaru. Też i będzie miało wpływ pewnie i na bezrobocie i szereg, że tak powiem, problemów socjalnych, społecznych na naszym terenie.
Oby. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.